Będę się teraz narkotyzować. O. Kurwa, tak zastosowałem się
Mordo.
Siemaneczko, to ja, taki trochę nieoświetlony. Cześć, witam się w kolejną środę, oto ja. Powracam z kolejnym transowym tematem i e, dziś będzie to temat o naszej rodzinnej miejscowości, o naszym miejscu pochodzenia, o naszym miejscu, gdzie się wychowaliśmy, powiedziałbym, ponieważ pochodzenie sugeruje, że jest to miejsce, w którym raczej zaczęliśmy. Ale tak, ja ten temat już kiedyś robiłem, aczkolwiek było to jeszcze trochę w innych okolicznościach, e, więc teraz popowiadam trochę szerzej, może trochę nieregulaminowo, bo trochę zboczę z tego tematu, ale o co mi chodzi? E, Ja się jestem nieodwołalnie z Warszawki, się w niej urodziłem i się wychowałem, e, ale chciałem trochę poruszyć e, ideę tego, że nawet na przykład w dużym mieście, w którym mieszkam, są różne rejony. I na przykład, no tak jak wiemy, w mniejszych miejscowościach jest trochę taka tendencja, że jest mniej tolerancyjnie, że jest mniej ludzi otwartych, a więcej homofobów, transfobów i tak dalej. Tak trochę jest. To też trochę zależy od rejonu Polski, ale raczej się przyjęło, że im większe miasto, tym większa taka anonimowość i też na przykład z Warszawą trochę tak jest, że tu jest dużo ludzi, którzy napływają i nie tylko z innych rejonów Polski, ale też z innych rejonów świata, bo tutaj jest dużo obcokrajowców, więc różne odmienności trochę powszednieją i jest statystycznie o wiele większa szansa, że się na przykład spotka osobę trans, czy jakąś osobę, nie wiem, widocznie na przykład nie heteroseksualną, więc ludzie się trochę znieczulają na to, nawet jeśli mają coś przeciwko, to przestają reagować po prostu. Co jest spoko, no jest jakiś kompromis i e, trochę tak jest, że właśnie te większe miasta są takie teoretycznie bezpieczniejsze i uważam, że ogólnie Warszawa jest w ogóle ewenementem, to jest trochę taka bańka i na przykład e, ja przez całe swoje życie mieszkam w Warszawie i ja w sumie nie miałem żadnych przypałów nigdy. Mnie nigdy nikt nie pobił, nikt się nie czepiał, nikt nie, nie miał ze mną żadnego problemu. E, ja się przez wiele lat tak jakby e, prezentowałem jako taka chłopczyca i byłem, no, żyłem jako lesbijka, bo miałem dwie dziewczyny wcześniej, z którymi chodziłem za rękę po chodniku i nikt nie miał z tym problemu. Czasami ludzie się patrzyli jakoś tak bardziej nachalnie, ale to w sumie tyle. Podczas gdy no, znam osoby, które mieszkają na przykład w mniejszych miejscowościach albo gdzieś na przykład na południu Polski czy na wschodzie, e, dostawały wpierdol i to tak nawet nie za to, że coś konkretnie robiły, tylko na przykład wyglądały inaczej, nie wiem, e, chłopak miał, nie wiem, rurki, dziewczyna miała krótkie włosy, nie? Coś tego typu, więc e, są różne miejsca w Polsce, w których może być nam lepiej lub gorzej pod tym względem. Ale o co, e, tak przechodząc do sedna tego, o co mi chodziło, ja mieszkałem w różnych dzielnicach Warszawy do tej pory.
I też mam trochę zdanie na ten temat, to znaczy ja jak się urodziłem i przez pierwszych osiem lat swojego życia mieszkałem na, Ursy- na Ursynowie. I tam no być może nie mam za wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o tak jakby transfobię, ponieważ nie miałem wtedy pojęcia, że jestem trans, ani nikt nie miał pojęcia, że ja jestem trans. E, Ursynów ma też swoje rejony. Ja mieszkałem na takim strzeżonym osiedlu, właściwie zamkniętym, więc jako dziecko ja tam byłem dość bezpieczny i mogłem się szlajać po tym osiedlu i mi nigdy nic nie było tam. E, ale teraz jak na przykład jeżdżę na Ursynów, ponieważ tam mieszka mój ojciec, to tak się rozglądam czasami po tych okolicach i tak. No, ja mam trochę nostalgii związanej z tym Ursynowem, bo to jest takie moje wczesne wspomnienia z dzieciństwa, ale jednak widzę, że tam nie zawsze jest tak super. To znaczy, że tam jest dużo takich garaży, blokowisk, e, są fajne miejsca takie bardziej nowoczesne, a są też takie miejsca, gdzie bym się bał chodzić po nocy na przykład. E, ale jak się wyprowadziłem, to się wyprowadziłem do Wesołej, która jest też trochę takim ewenementem, w, jeśli chodzi o ogólnie o Warszawę, no bo to jest miejscowość, która nie jest, znaczy miejscowość, to jest dzielnica, która jest dzielnicą Warszawy długi czas już tak naprawdę, bo to jakoś od dwa tysiące piątego, coś takiego, te okolice. E, ale wiele osób wciąż myśli, że to nie jest Warszawa. To jest Warszawa, ale to jest tak jakby, to ja się śmieję, że to jest taki gród warowny, bo to jest tak, że jest Warszawa, a potem jest długo, długo las, jest Mazowiecki Park e, Krajobrazowy, a potem jest dopiero Wesoła, e, która jest w Warszawie, jeździ tam normalnie autobus komunikacji miejskiej, nawet kilka, ale ja na przykład nie czułem, że mieszkam w Warszawie, bo to tam jest takie trochę osobne miasteczko już. I tam było bardzo bezpiecznie, przynajmniej z do moich doświadczeń, tam zawsze było super, tam nie było za bardzo ani jakichś dresów, ani jakichś, nie wiem, niebezpiecznych e, sytuacji. Nigdy ja nie miałem przynajmniej problemu. Najgorsze, co mi się stało, to mnie obrzucili gimnazjaliści jajkami w Halloween, ale w sumie to tyle. E, I tam ja pamiętam, że ja się szlajałem po nocy ze znajomymi i tak dalej. No i tam też tak jakby przechodziłem tranzycję w tych swoich, powiedzmy, e, pierwszych etapach, to znaczy ja się tam wyautowałem, e, najpierw funkcjonowałem bez testo przez jakieś dwa lata, e, potem zaczynałem testosteron, zaczynałem się zmieniać i tak jakby byłem tam w pracy, e, w sensie pracowałem w, też w tej dzielnicy i nic, nikt nigdy złego słowa nie powiedział do mnie, byłem w różnych urzędach, byłem tam w banku i tak dalej i było super, e, więc to było tak jakby dla mnie bardzo pozytywne doświadczenie. No i ponad rok temu przeprowadziłem się teraz do centrum Warszawy ścisłego. Jest tutaj zupełnie inaczej, e, ale również nic mi się nie dzieje. Z tym, że tu jest na przykład kompletnie inaczej, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bo z jednej strony jest to centrum Warszawy, więc tu jest, jakby powiedzieć, tak jakby no śmietanka towarzyska, w sensie e, tutaj notorycznie się słyszy, nie wiem, ludzie po prostu gadają po angielsku na ulicy, bo to jest mnóstwo obcokrajowców, którzy tutaj mieszkają na stałe albo pracują przez długi czas. E, I naprawdę ilości różnych tęczowych ludzi tutaj też są duże i stężenie jest duże.
I jest dużo różnych wydarzeń, nie wiem, Parada Równości przychodzi mi pod oknami, więc ogólnie no jest tak dość, powiedziałbym, multikulti i światowo-europejsko, ale też na przykład są takie miejsca, gdzie ja bym na przykład nie chciał iść po zmroku, mimo że to jest ścisłe centrum Warszawy, bo tam jest duża szansa, że zostanę zaczepiony, albo na przykład, że zostanę tam, nie wiem, dźgnięty nożem albo okradziony. E, więc e, różne są takie niuanse, no i tego raczej nie było w Wesołej, więc wszystko ma swoje plusy i minusy. Mm. Z moich takich obserwacji to trochę takie centrum, centrum Warszawy ma takie duże zalety, jeśli chodzi o transpłciowość, że tutaj się dużo rzeczy dzieje. Więc na przykład jeśli chcemy się zapisać, nie wiem, do lekarza pod kątem na przykład diagnostyki albo jakichś innych rzeczy związanych z tranzycją, to spoko, wszystko jest pod nosem i jest dużo różnych opcji do wyboru. Albo na przykład do terapeuty też L G B T friendly jakiegoś, to też jest dużo takich opcji. Albo na przykład jeśli chcemy, nie wiem, yy, pójść na jakiś event, bo są czasami jakieś, nie wiem, albo to jakieś warsztaty, albo to jakieś, nie wiem, spotkania, jakieś, nie wiem, drag show czy coś takiego. To wszystko jest centrum Warszawy i na przykład w innych dzielnicach też, dzielnicach też jest oczywiście, ale mam wrażenie, że centrum Warszawy to jest takie, no, najwięcej tego jest naćkane. Ja na to nie chodzę, ponieważ jestem leniwy i nie lubię wychodzić z domu, ale, ale mogę, jeśli mam taką ochotę, także to jest spoko. I ja sobie dość cenię Warszawę, jeśli o to chodzi, bo jest teraz, że tutaj dość łatwo, jeśli chodzi o tak jakby przechodzenie tranzycji, to jeszcze jest dużo różnych takich dodatkowych elementów wsparciowych, które można sobie skorzystać. I a propos tych elementów wsparciowych, to jest koniec tematu, a teraz będzie ogłoszenie społeczne, ponieważ jak wypuszczę ten filmik, to będzie dokładnie dzisiaj, ale zapraszam też na kolejne. Zrobiłem grupę wsparcia w Warszawie, z tym, że są różne grupy wsparcia dla osób trans w Warszawie, tylko że one są wszystkie online. I była, pamiętam dawno temu, grupa wsparcia stacjonarna, na którą się przychodziło w transfuzji, z tym, że ona została zawieszona przez COVID i to było dawno temu, ona jeszcze nie wróciła i nie wiadomo kiedy wróci. Więc ja uznałem, że ja potrzebuję czegoś takiego, bo ja chodziłem na grupy wsparcia w transfuzji, było zajebiście. Mi się zawsze strasznie podobało, już nawet nie pod kątem wsparcia, bo ja już tak jakby nie potrzebuję za bardzo wsparcia w tym kontekście, ale nawet takiej zwykłej socjalizacji czy wymiany doświadczeń. I mi tego bardzo brakowało, więc zrobiłem własne. I ugadałem tak jakby miejsce i tak jakby jest tak jakby trans-friendly przestrzeń, do której można sobie przyjść, także ja takie, organizo- takie zorganizowałem takie wydarzenie i zapraszam ogólnie wszystkich z Warszawy, ponieważ, nie wiem, fajnie się spotkać, ja będę tam chodzić, ponieważ wymyśliłem, więc muszę być, ale też dlatego, że chcę, więc ogólnie wbijajcie. Ogłoszenie jest na mojej stronie na Facebooku, ja dam link w opisie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to musi napisać mi wiadomość do tej strony, że jest zainteresowany i najlepiej powiedzieć mi, że jest trans, żebym nie podejrzewał na przykład, że jest O N R-owcem czy jakimś chaserem. Więc na przykład napisać, że hej, jestem osobą trans, chcę przyjść na grupę i wtedy ja wysyłam wam adres. Taki jest deal. I grupa raczej będzie w środy po godzinie osiemnastej.
W centrum Warszawy. Także zapraszam serdecznie, będzie fajnie, będzie mi miło, jak więcej osób przyjdzie jeszcze, chociaż już jest spory odzew, ale myślę, że nie mamy ograniczenia, jeśli chodzi o liczbę e, osób, także wbijajcie. No i to nie jest taka grupa wsparcia, wsparcia na zasadzie tam nie będzie psychologa, e, to będzie grupa taka towarzysko-wsparciowa, na zasadzie my się sami nawzajem wspieramy, udzielamy sobie rad, niektórzy na przykład z nas, no nie wiem, czterdzieści lat po tranzycji, e, inni na przykład trzy, a inni przed, więc możemy się wszyscy nawzajem wymieniać doświadczeniami i dawać sobie dobre rady. E, będę wujek dobra rada, zapuszczam wąsy, uwaga. Nie rosną. To wszystko z mojej strony w tym tygodniu, także e, widzimy się w przyszłym z kolejnym tematem. Tymczasem siemcia. Pa!